Tak.
Gdzie chłodni.
I o, tak, go obandażowano, tam zrobiono co?
Takie były imprezy wtedy. Ale co z Mariankiem?
Ale czekaj. I Jurka Falkowskiego odwieziono do, ponieważ wyglądał na psychicznie chorego, odwieziono go sto kilometrów do Głubina, gdzie był szpital psychiatryczny. Tam stwierdzono, że nie odwieziono go z powrotem. Nad ranem my się zbieramy do wyjazdu. Jurek już też jest. No już nie ma Marianka. No gdzie on jest? Kiedy już wsiadamy do pociągu, przybiega Marianek z takim całym bukietem kwiatów polnych. Nie wiem, czy to były kaczeńce, czy coś. No mówi Marianek, co jest? On mówi, ja cały czas zbierałem kwiaty. No i tak. I my mówiliśmy zawsze to jak, dlaczego, dlaczego nie był on autorem wspaniałych tekstów piosenkowych.
Piosenek, tak.
Myśmy mówili Marianek, bo Marianek to są rzeczy do śpiewania.
Do śpiewania.
Myśmy marzyli o tym, żeby umieć pisać, a nie umieliśmy do śpiewania. I nikt, albo prawie nikt o to nie zaczepił. A wtedy to było to, co mogłoby być zupełnie inna piosenka poetycka.
Mhm.
No.
No rzeczywiście, ale skoro jesteś przy tych wspomnieniach o Marianku, to opowiedz jeszcze o tym waszym wieczorze autorskim w Krakowie, gdzie poszliście na grób Bursy, bo to jest też przejmujące.
No to nie był wieczór tak. By, tak, no nie, w Krakowie przyjechała współczesność i myśmy sprzedawali na trasie A B y, numery pisma i swoje tomiki.
Znaczy w Krakowie był wieczór. Swoją gazetę. Aha.
I ludzie kupowali. No to było takie szaleństwo, no ale potem trzeba by, poszliśmy, pojechaliśmy na cmentarz, gdzie był grób Andrzeja Bursy, naszego kolegę, który zmarł, kolegi, który zmarł śmierć.
No niektórzy mówili, że tak, że popełnił samobójstwo.
Tak, a nie, nie, on chyba zmarł na serce.
Na serce, tak.
Ale była wtedy legenda, że popełnił samobójstwo, no jesteśmy tam.
Legenda.
I wszyscy właściwie wtedy byli tacy, no, dosyć zdystansowani wobec religii i w ogóle obrzędów. To wszystko było jakieś takie, wydawał nam się folklorem, muzeum. Ja nigdy nie byłem specjalnie anty, ale też taki. A Marianek nie. Marianek był okropnie pobożny. Okropnie pobożny, taki prawdziwie. I stoję z Mariankiem, tam stoją wszyscy przy grobie Bursy, a Marianek mówi do mnie, Ernest, ja mówię, co? On mówi, trzeba się pomodlić, zmówić wieczne odpoczywanie, zmówisz ze mną? A ja mówię, zmówię. Bo ja zawsze wierzyłem, że jednak jest jakaś relacja z duchami zmarłych, choć nie wierzyłem w inne rzeczy.
Ale co się dzieje? Marianek bach na oba kolana przy tym grobie, dookoła stoją koledzy ostentacyjnie traktujący to zupełnie inaczej. Więc ja bach też na kolana i odmawiamy wieczne odpoczywanie, żegnamy się, potem dobry jest za nasz Panie, skończyliśmy, jeszcze zdrowie, a koledzy stoją, ich zamurowało po prostu, zamurowało, bo to tam był tego.
Wieczne. Nie. A ci wasi koledzy co na to?
No i skończyliśmy to, Marianek wstał i mówi, bardzo ci dziękuję, Ernest, że byłeś ze mną. I mówi, bo modlitwę powinno się odmawiać co najmniej we dwóch. Samemu czasami się musi, ale byłeś, ja ci dziękuję. I to pamiętam. Dlaczego ja walnąłem na te kolana przy nim, nie wiem, no.
Miał siłę jakąś w sobie.
Miał siłę, a poza tym ja Marianka kochałem taką jakąś dziwną miłością, bo to był jak ten dzwoniec, taki on trochę między nami. No, niepotrzebnie zamknięty w klatce.
Tak.
Ale o Marianku potem czytałem jego wiersze, nie były wszystkie takie. Był jeden wiersz, który mnie fascynował i napisałem dwukrotnie nawet o tym. To był wiersz o księżycowym jeleniu.
To cała legenda z tym związana.
Tak.
Marianek miał jakąś koncepcję w ogóle.
Otóż, nie, otóż ja, jak odwiedzałem go na Pradze, rozmawialiśmy o tym, że Marianek twierdził, że na tych torowiskach, które zaczynają się od dworca wschodniego, tam dalej na wschód, to są bardzo szerokie takie szerokie ziemie.
Ale od Dworca Wschodniego czy tutaj od Wileńskiego?
Od dworca wschodniego tam dalej idą, aż po Kozią Górkę, nie wiem czy kto wie, aż dalej tam później do lasów.
Niego.
To jest ogromny teren pocięty szynami, ale to są takie właściwie ziemie nieznane, że tam żyje księżycowy jeleń, który przychodzi aż pod Pragę i Marianek idzie za nim aż do lasów, tam gdzieś pod Pilawę.
Tak.
No i Marianek napisał wiersz o srebrnym jeleniu, księżycowy jeleń.
Wiersz. Tak, Księżycowy Jeleń, tak, to jest jego wiersz.
I to jest taki. W marcu nocą pod okna podchodzi jeleń księżycowy. Przeciągłym niepokojem wilki w najdalszych lasach wyją. Więc trzeba wstać.
I za jeleniem biec na wiosenne połowy, sam za jeleniem pod niebem bez dna, za dworcem wschodnim mijam nasyp kolejowy, szyny, śmietniska, stosy starych cegieł, na przełaj przez Olszynkę Grochowską widmo jelenia przebiega koło willi podmiejskiej, za oszklonymi drzwiami śpi dziewczyna, sny ma niespokojne. W ciemnych lasach za Wawrem, pozostałość po Puszczy Mazowieckiej, zanurzam się po włosy w cierpkim przedwiośniu, w mocnej, gorzkiej woni korzeni, kory, pąków, listków, olch, brzus i w mdłej woni burej ziemi, parującej biało wśród czarnej dębiny. Bezszelestnie przeleściała sowa. Wrzosowiska pod Rembertowem, wilgotne łąki. Zapadam się po brzuch w rudych grzęzawiskach, nieprzytomny ze zmęczenia. Pod Mińskiem upadam na kłujące sosenki. Drzewa uciekają ślepym świtem. Ucieka chyba do krain Londona, tam gdzie się szyny kończą, jeleń księżycowy, którego nigdy nie schwycę.
No to jest właśnie bardzo ciekawy wiersz. Rozmawialiśmy o nim wielokrotnie, bo on tutaj nawiązuje do Londona, można powiedzieć, do, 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 do powieści Zew krwi.
Tak. Tak, tak, do Kuncewicz nawet Piotrek, pisząc w historii literatury swojej, bo napisał, tak, i on mówił, że Marianek nie, niejako jak wilkołak biegnie za jeleniem.
Yy, analizował ten wiersz. Tutaj do końca tego w tym wierszu nie ma, ale jest, ale rzeczywiście można, można te wątki, tych wątków się dopatrzeć.
Nie.
To takiej...
No i mnie ten jeleń się przyśnił, z Maria, Marianek z jeleniem przyśnił się dwukrotnie, to znaczy już po jego śmierci, zapraszając mnie na tą wędrówkę za jeleniem.
A czy Marianek z tym jeleniem?
Przecież on biegnie od Dworca Wschodniego aż gdzieś za Mińsk.
No to jest kawał drogi.
To za tą, za tą wędrówkę, że mamy biec. Ja napisałem tak, jeden taki wiersz. Marianek Ośniałowski list do mnie napisał, że wreszcie złapał srebrnego jelenia. Jeleń jest ciut garbaty i szary jak ziemia, ale gdy się przy gruncie patrzący położyć, nie widać, że malutki i bardzo wyłysiał. Więc Marianek, by patrzeć, musiał grób otworzyć, zejść w siebie.
Tam z podziemi i mleczów korzeni jeleń jego księżyc w nowiu się odmienił. Marianek mnie zaprasza. Poleżymy rankiem na głębinie, co płynie nad torowiskami, w zapachu iskier, które biegną z pociągami. Co z tego, że nasz jeleń ma zatrutą rankę, a piasek z rany broczy, jak gwiazda przecieka, to może nawet piękniej, gdy czas się odmierza i jak z klepsydry szeleści z daleka, co z tego, że, ma ran, że ta rana ciągle się poszerza, a jeleń minął pełnię, biegnie w odchodzenie. Marianek mówi, on przegoni cienie w następnej kwatrze. Teraz szybko spijaj krew piasku jak wilkołak i wracaj różowy do domu. Ja tu chyłkiem pod piaskiem przeżyję, gdy jeleń będzie w nowiu, przyślę ci list nowy. Napisałem to w dziewięćdziesiątym piątym roku.
Byłeś wtedy w Irlandii ambasadorem.
Mm, tak, ale potem miałem bardzo poważną sprawę z sercem. No to jest trochę tak, pojawiał się Marianek, który mnie gdzieś zapraszał, ale mówi to jeszcze, jeszcze tak, jeszcze Nikole.
No tak. Czyli ten... Szał? To jeszcze, jeszcze nie twoja kolej. Czy jakby ten, ten jeleń ewidentnie symbolizował śmierć.
Śmierć, a może, może coś, w co my wchodzimy, bo śmierć to budzi w nas lęk, a jeleń jakby zadziwienie, pragnienie pogoni za tym.
Mhm. W, tak. Lęk. Nie, tak. Tak, tak.
No.
Czyli nowa rzeczywistość zupełnie. Otwieramy się na, na coś nowego.
Tak. No.
Coś pierwotnego też jednocześnie.
No.
Takiego prawdziwego.
A ta, i to, to Marianek był też taki.
I ale skoro o tym mówimy, no to trzeba powiedzieć, że to był niezwykle wrażliwy człowiek, może nawet nadwrażliwy. No i to, że ta wasza redakcja się rozpadła, wszystkich was wyrzucono z tej współczesności, dla, Marka, dla Marianka było wielkim ciosem.
To znaczy część nas wyrzucono całkowicie, jak i mnie, Marianka, też takiego poetę Schmidta, autora, yy, no taki pejzaż, który śpiewa, śpiewał Ademarczyk, a część przeniesiono, zdegradowano. Dla Marianka był straszny cios. Marianek był biedny. Marianek nie umiał zarobić w ogóle na siebie, nie posiadał umiejętności pracy w innym zawodzie, jak ja umiałem.
Tak.
I dla Marianka ta chwila to było coś cudownego. Koledzy, poezja, pismo.
Miał kontakty z tymi młodymi poetami.
Do, tak, nie, poza tym docieranie, czytanie wierszy, wieczory, autor. No my naprawdę wtedy strasznie byliśmy kochani przez ludzi.
Mhm.
I nagle trzask, w ciągu jednego dnia nas nie ma i on jest na bruku. I Marianek